Dzień dobry, witam. I witam Was w kolejnym moim filmie na kanale. Dziś Wam powiem, jak działa funkcja Vector3. Także zanim zaczniemy nasz film, zapraszam Was na mój serwer Discord oraz do kupienia mojej koszulki na Robloxie za 5 Robuxów, bo trwa promocja do 20 listopada. A teraz przejdźmy już do filmu. Ok, także na początek musimy sobie powiedzieć, że Vector3 jest używany do reprezentowania trójwymiarowych wektorów i wektory są powszechnie używane do określenia pozycji, kierunku i skali obiektów. I jeszcze warto wiedzieć, że wektor 3 posiada trzy właściwości: x, y i z, które reprezentują składowe wektora w tych trzech wymiarach. Także na początek pokażę Wam, jak się tworzy nowego wektora. I tutaj dam taką przykładową zmiennę local pozycja równa się Vector3.new i dam tutaj takie już losowe liczby, na przykład 4, 5, 6 i napiszemy sobie teraz print pozycja kropka x przecinek pozycja kropka y i pozycja kropka z. Także teraz damy sobie play i poczekajcie, bo coś zwaliłem. Także jeszcze raz. A, dobra, nie dałem równa się, może. No, teraz powinno być git. I nam się wyświetliło 4, 5, 6. Także teraz pokażę Wam, jak się dodaje wektory, czyli dodawanie wektorów. Napiszemy sobie local, po prostu wektor 1 równa się Vector3.new. Może być po prostu 1, 2, 3 i local wektor 2 równa się Vector3.new i tutaj może, żeby było tak po kolei, to też 4, 5, 6. Teraz napiszemy sobie local suma równa się wektor 1 plus wektor 2, bo suma to jest oczywiście wynik dodawania, i print suma.x przecinek suma.y przecinek suma.z. Także teraz jak działa mnożenie? Mnożenie działa tak, że po prostu mnoży się jakby... Boże, mnożenie, co ja mówię? Jeszcze raz, to wytnij.
Ok, także teraz jak działa to dodawanie? A mianowicie, że dodaje się w takim słupku, czyli 1 plus 4 to 5, 2 plus 5 to 7 i 3 plus 6 to 9. Także teraz wyczyścimy sobie outputa, damy play i zobaczymy, o, i mamy 5, 7 i 9. Także to jest nasze dodawanie. I teraz pokażę Wam, jak działa mnożenie. Także napiszemy sobie local wektor równa się, Boże, Vector3.new, tutaj dam jakieś takie może małe liczby, chociaż no nie muszą być małe, ale dobra, na przykład 6, 4, 2 i local mnożnik równa się 3. I teraz local iloczyn, czyli wynik mnożenia, równa się wektor razy mnożnik, tak? O, źle napisałem w zmiennej. Dobra. I teraz print iloczyn x przecinek iloczyn y przecinek iloczyn z. Także teraz to działa tak, że po prostu ta trójka mnoży się z każdą inną liczbą, czyli 3 razy 6, 3 razy 2, Boże, 3 razy 4 i 3 razy 2. Także teraz damy sobie play i mamy 18, 12 i 6, bo pomnożył się nasz mnożnik o nasze wektory. No, także to by było na tyle.